How much fear do you still have in your life?
Ile lęku nadal masz w swoim życiu?
Fear of man, the fear of lack, the fear of abandonment, the fear of loneliness.
Lęk przed ludźmi, strach przed brakiem, przed opuszczeniem, przed samotnością.
We're going to talk about a lot of these things tonight. How much fear do you still have in your life?
Dużo dziś będziemy o tym mówić. Ile go w sobie nadal masz?
One attitude that a believer should have toward fear, and that is, I will not fear.
Jest tylko jedna postawa, jaką wierzący powinien mieć względem lęku, a jest to nie będę się bać.
Okay, can you say that?
Dobrze, możecie to powiedzieć?
Say, I will not fear.
Powiedzcie, nie będę się bać.
All right, now we're going to do it one more time, and you're going to say it like you really mean it.
Dobrze, a teraz powiedzcie to z przekonaniem.
You don't all still have it.
To jeszcze nie to.
It goes like this.
Powiedzcie to tak, nie będę się bać.
I will not fear. Okay.
Dobrze.
We have to understand that fear, first of all, is a demonic spirit.
Aby pojąć lęk, musimy zrozumieć, że to jest demoniczny duch.
It's not from God. And
Nie pochodzi od Boga
I think it's the enemy's favorite
i jest chyba ulubionym narzędziem z warsztatu wroga.
tool in his toolbox, the sole purpose of which is to keep us from making progress and going forward.
Jedyny cel lęku to powstrzymanie cię przed rozwojem i ruszeniem dalej.
Fear's whole design is to stop you in your tracks or to drive you back where you came from, instead of
Jego przeznaczeniem jest zatrzymać cię w blokach startowych albo zaprowadzić cię tam, skąd zaczynałeś,
you going forward and becoming all that God wants you to be.
żebyś nie ruszył się dalej i stał się tym, kim Bóg chce.
I'm sure that you can remember times in your life when you've been stopped by fear of some kind.
Jestem pewna, że pamiętasz, kiedy jakiś lęk przed czymś cię powstrzymywał.
Now, I want to say from the outset here that we've been set free from fear.
Chcę od początku zaznaczyć, że jesteśmy wolni od lęku. Jest na to masa wersetów w Biblii.
There's scripture after scripture after scripture in the Bible that says we've been set free from fear.
Uwolnienie od czegoś.
But being set free from something, now listen to what I'm going to say.
Posłuchajcie uważnie. Uwolnienie od czegoś nie oznacza, że ta rzecz zniknie.
Being set free from something does not mean the disappearance of it.
Pomyślmy o tym.
Now, I want you to think about that. Being set free from something does not necessarily mean the disappearance of it.
Uwolnienie od czegoś niekoniecznie oznacza, że coś zniknie.
In other words, I think I might as well just tell you that from time to time in your life, you're always going to have fear come against you.
Innymi słowy, równie dobrze mogą wam powiedzieć, że zawsze przyjdzie taki moment w życiu, gdzie spotka was lęk.
I'm sorry, but
Przykro mi, ale to prawda.
that's true. I believe that we're free from worry, but that doesn't mean that worry will never present itself and try to tempt us to worry.
Wiedza o tym, że jesteśmy wolni od zmartwień, nie oznacza, że się nie pojawią i nie będą nas martwić.
But just because worry tries to pay me a visit, that doesn't mean I have to let it in and invite it to stay all day, right?
To, że troski chcą mnie odwiedzać, nie oznacza, że mam je zapraszać na cały dzień, prawda?
And so, I don't know, that was just something that God gave me a few weeks ago, and I've been trying to say that in my conferences because I think it's important.
Nie wiem, to coś, co Bóg mi dał zrozumieć parę tygodni temu i co próbowałam przekazać na swoich konferencjach. Myślę, że to jest ważne.
We think that being set free from something means that we should never have to deal with it again.
Uważamy, że bycie wolnym od czegoś oznacza, że nie powinniśmy się z tym więcej zmagać, a tak nie jest.
And it really doesn't mean that. It just means that now you learn to recognize it, and you know you have authority over it, and so you have an option then to either let it rule you or to rule it.
To oznacza, że teraz nauczyłeś się coś rozpoznawać i wiesz, że masz nad tym autorytet, masz wybór. Czy dasz sobą rządzić, czy to ty będziesz rządzić.
I have been set free from the effects of what my father did to me by sexually abusing me for all the years of my Childhood.
Zostałam uwolniona od skutków tego, że mój ojciec wykorzystywał mnie seksualnie przez wiele lat mojego dzieciństwa.
I've been set free from that.
Zostałam z tego uwolniona.
But that doesn't mean that I never, ever have to confront any of the effects of that that still try to visit me from time to time, even after all these years.
To nie znaczy, że nie muszę stawiać czoła żadnym skutkom, które nadal próbują od czasu do czasu mnie nawiedzać, nawet po tylu latach. Gdybyśmy tylko byli tak zdeterminowani jak diabeł.
If we would just get as determined as the devil is. Come on.
Tak, powiedziałam diabeł, gdybyśmy byli tak zdeterminowani jak diabeł.
Yes, I said the devil. If we would just get as determined as the devil is.
Część chrześcijan krzywi się, kiedy słyszy słowo diabeł.
Some Christians, when you say the devil, they're like, ew. Well, I just might as well tell you ahead of time, we're going to talk about him a little bit this weekend, because one of the worst conditions we can be in is to not know that he's alive and well on planet Earth, and that he is ultimately the source of all of our problems.
Wolę to powiedzieć zawczasu. Porozmawiam o tym trochę w ten weekend, ponieważ jednym z najgorszych stanów, jakim można być, to nie wiedzieć, że On żyje i ma się na tej ziemi dobrze oraz że to On jest ostatecznie źródłem wszystkich naszych problemów.
Amen? I will not fear.
Nie będę się bać.
Until you make that decision,
Dopóki się na to nie zdecydujesz, to prawdopodobnie strach skradnie ci to, co Bóg ma dla ciebie.
you're more than likely to have a lot of what God has for you stolen by fear. The word fear means to take flight or to run away from.
Słowo lęk oznacza ucieczkę czy pierzchanie przed czymś.
So when God says in the Bible, fear not, he's not telling us not to feel fear.
Zatem kiedy Bóg mówi w Biblii nie bój się, to nie mówi nam nie czuj lęku.
He's saying when you feel fear, don't run.
Mówi, kiedy czujesz strach, nie uciekaj.
When you feel fear, confront it
Kiedy czujesz lęk, zmierz się z nim i pokaż mu to nastawienie.
and have that attitude, I am not going to live in fear.
Nie będę żyć w lęku.
Has anybody in this building found out that the enemy will do to you whatever you will put up with?
Czy ktoś w tym budynku odkrył, że wróg zrobi tyle, ile możesz znieść?
I said he will do to you whatever you will put up with.
Powiedziałam, zrobi wszystko, co możesz znieść.
And some of you just need to get a good Holy Ghost fire in your belly.
Część z was potrzebuje tylko ognia Ducha Świętego w swoim wnętrzu.
What I mean by that is way down deep inside of you to just be determined.
Chodzi mi o tę determinację głęboko w środku.
Jesus died for me to have a good life, and I am going to have a good life.
Jezus za mnie umarł, żebym miał dobre życie i takie właśnie będę mieć.
If anybody can be blessed, then I can be blessed, because God is no respecter of persons.
Jeżeli inni mogą być błogosławieni, to ja też, ponieważ Bóg nie ma względu na osobę.
Amen? I will not fear.
Nie będę się bać.
Romans 8:31.
List do Rzymian. Jeżeli Bóg z nami, któż może stanąć przeciwko nam?
If God is for us, who can be against us?
Kto może być naszym wrogiem, jeśli Bóg jest po naszej stronie?
Who can be our foe? If God is on our side. I want us to just take our time tonight.
Chcę wam zająć dziś chwilę, ponieważ mam sporo fragmentów Pisma.
I've got quite a few scriptures I'm going to have you look at. And I instead of just running past these, I want you to think about that.
Przyjrzyjmy się im. Zamiast przez nie wertować, chcę, żebyśmy to przemyśleli.
If God is for us,
Jeśli Bóg z nami, Bóg, jeśli On jest z nami, to co za różnica, kto jest przeciwko nam?
God, if God is for us, then what difference does it make, really, who's against us?
Ponieważ Bóg jest z pewnością większy niż ktokolwiek lub cokolwiek, z czym się mierzymy.
Because God is certainly greater than anything or anybody that could come against us.
Wiecie, myślę, że pakujemy się w kłopoty, kiedy wierzymy, że Bóg jest z innymi ludźmi, ale nie jesteśmy pewni, czy jest z nami.
And I think that where we get into trouble is we believe that God is for other people, but are we sure that he's for us? Are you sure tonight that God is for you?
Jesteś pewny dziś, że Bóg jest z tobą?
See, one person over here.
Spójrzcie, jest jedna osoba.
Are you sure tonight that God is for you?
Czy jesteś dziś pewien, że Bóg jest z tobą?
See?
Now, you know, I'm sure some of you guys, you think, well, I haven't been too good lately.
Z pewnością część z was myśli, nie wiem, nie byłem ostatnio zbyt dobry.
Well, you know, he's not for you because you're good.
Wiesz, On nie jest z tobą, bo jesteś dobry, tylko dlatego, że On jest dobry i zna ludzką naturę.
He's for you because he's good. And because he knows the human condition, and he sent us a Savior.
I wysłał nam Zbawiciela. A tak przy okazji wie, że wzrastamy i jeszcze nie jesteśmy tam, gdzie powinniśmy, ale dzięki Bogu nie jesteśmy już tam, gdzie kiedyś.
And by the way, he knows that we're growing, that we're not where we need to be, but thank God we're not where we used to be. At least if you're here in the building, you're likely to make some progress tonight.
Jeśli znalazłeś się w tym budynku, to bardzo możliwe, że doświadczysz dziś postępu.
So congratulations, you showed up.
Zatem gratuluję, zjawiłeś się.
Now God can do something.
Teraz Bóg może coś zrobić.
So how about if everybody says, God is for me?
Powiedzmy razem, Bóg jest ze mną.
Psalm 118:6, the Lord is on my side.
Psalm 118:6. Pan jest przy mnie.
I will not fear.
Nie boję się.
I may feel fear, but I won't give in to it.
Mogę odczuwać lęk, ale nie poddam mu się.
Now, it's impossible to live without fear if you don't know that God loves you.
Nie można żyć bez strachu i nie wiedzieć, że Bóg nas kocha.
And so I'm going to pretend like you don't know anything at all about the Bible and that all the people watching my TV don't know anything at all about the Bible, and I'm just going to teach you maybe some things that are very basic and foundational.
Będę udawać, że nie macie pojęcia o Biblii, podobnie jak wszyscy ludzie oglądający nas w telewizji. Będę was uczyć bardzo podstawowych i fundamentalnych rzeczy.
But it's surprising for me all the time to find out how many people have never had anybody look them right in the face and say, God loves you unconditionally.
Dziwię się, kiedy odkrywam, do ilu ludzi jeszcze nikt nie podszedł, nie spojrzał im w oczy i nie powiedział: Bóg cię kocha bezwarunkowo.
Matter of fact, I'm about to say something shocking.
Powiem wam teraz coś szokującego.
God will never love you any more than he does at this moment right now.
Bóg nigdy nie pokocha cię bardziej niż w tym momencie. To brzmi mało przekonująco.
See, that's kind of like a half-hearted, yeah. And hey, I get it, because you're like, but, and here's what people think when I say that.
Tak, jasne, rozumiem to. Myślisz sobie, kiedy to mówię, ludzie zawsze myślą w ten sam sposób.
I get the same reaction every place. Here's what people think. Well, surely when I improve.
Na pewno, jak się poprawię.
See, we think we can earn God's love
Uważamy, że możemy zasłużyć na Bożą miłość, jeśli tylko będziemy nieco lepsi.
if we can behave just a little bit better.
A prawda jest taka, że Bóg nie jest na sprzedaż.
But the truth is, get this, God is not for sale. Come on, I said God is not for sale.
Powiedziałam, Bóg nie jest na sprzedaż.
You can only receive him by faith.
Można go jedynie przyjąć przez wiarę.
You can't buy him with good works.
Nie można go kupić uczynkami.
So we don't do good works to get God to love us.
Więc nie wykonujemy dobrych uczynków, żeby nas Bóg pokochał.
We strive to do good things because he does love us.
Staramy się o nie dlatego, że On nas kocha.
And so the quicker, the sooner, the more you believe that God loves you just as much right now as you could ever possibly be loved in your whole life, then knowing that unconditional love is going to give you the courage to confront fear and live the life that God wants you to live.
Także im szybciej, tym lepiej. Im bardziej uwierzysz, że On kocha cię teraz bardziej niż kiedykolwiek, to tym bardziej bezwarunkowa miłość da ci odwagę do skonfrontowania się z lękiem i do życia na Boży sposób.
1 John 4:16 was kind of a life-changing scripture for me.
Pierwszy list Jana 4,16 był fragmentem, który zmienił moje życie. Tam jest napisane: i my poznaliśmy, jesteśmy świadomi przez obserwację i doświadczenie i rozumiemy tę miłość, którą darzy nas Bóg i zaufaliśmy, przylgnęliśmy do niej i wierzymy jej.
It says, we know, we understand, we recognize, and we are conscious of by observation and by experience, and we believe and adhere to and put faith in and rely on the love that God has for us. Now, that's a lot of words here in the Amplified, but
W tłumaczeniu Amplified mamy tu dużo słów, ale przyjrzenie się im wyjaśni, da wam zrozumienie.
taking a look at those words is what makes this meaningful. We know.
My wiemy, co to znaczy, że wiemy, że Bóg nas kocha.
What does it mean to know that God loves you?
Po pierwsze, oznacza to, że wiesz, kiedy Bóg działa w twoim życiu.
It means that, first of all, you recognize when God's at work in your life. Let me tell you something. God is doing so much for us all the time, and half the time we're just unconscious.
Powiem wam coś. Bóg robi dla nas tak wiele przez cały czas, a przez większość tego czasu nawet nie wiemy, że On to robi.
We don't know it's God. We think it's like circumstance or coincidence or, boy, we're lucky or.
Myślimy sobie, że to okoliczności, przypadek lub łut szczęścia.
I don't like it when people say, well, you know, I'm just lucky, or you're just lucky, you know.
Nie lubię, kiedy ludzie mówią, wiem, że mam szczęście, albo ty to masz szczęście.
I don't see that word in the Bible.
Nie znalazłam tego słowa w Biblii.
And, you know, it's not a sinful word, but I'd much rather say, we're blessed.
To nie jest jakieś grzeszne słowo, ale wolę powiedzieć, jesteśmy błogosławieni, Bóg nam błogosławi, niż mamy szczęście.
God's blessing us than to say we're lucky, like it kind of just, we happen to be the one that it happened to, and who knows who it's going to happen to next, you know.
Jakby tylko nam to się przydarzyło i jakbyśmy wiedzieli, komu później ono się przytrafi.
Amen?
Amen?
We recognize, we're conscious of by observation and by experience, and we believe and adhere to and put faith in and rely on the love that God has for us.
Jesteśmy świadomi przez obserwację i doświadczenie i rozumiemy tę miłość, którą darzy nas Bóg i zaufaliśmy, przylgnęliśmy do niej i wierzymy jej.
God is love, and he who dwells and continues in love dwells and continues in God, and God dwells and continues in him.
Bóg jest miłością. Kto trwa w miłości, trwa w Bogu, a Bóg w nim.
So I believe that God loves me.
Wierzę, że Bóg mnie kocha.
Not because I'm necessarily lovable all the time, because honestly, I know that I'm not lovable all the time.
Nie dlatego, że się do tego nadaje przez cały czas, ponieważ wiem, że tak nie jest.
But, hey, I'm better than what I used to be.
Ale jestem lepsza niż kiedyś i mam nadzieję, że o tej porze w przyszłym roku będę lepsza niż teraz.
And I hope this time next year I'll be better than what I am right now. And you see, God sees the end from the beginning.
Bóg widzi nasz koniec od samego początku. On nie tylko widzi, gdzie teraz jesteśmy, ale widzi też, gdzie skończymy.
Come on. He not only sees where you're at right now, he sees where you're going to end up as you keep walking with him.
Kiedy będziemy dalej, za nim podążać zgodnie z tym nas traktuje.
He treats you accordingly.
W miłości nie ma lęku.
Perfect love casts out fear. Perfect love casts out fear.
Doskonała miłość go usuwa.
1 John 4:18.
Pierwszy list Jana 4,16.
There's no fear in love.
Doskonała miłość go usuwa.
How much fear do you still have in your life?
Ile lęku nadal masz w swoim życiu?
Fear of man, the fear of lack, the fear of abandonment, the fear of loneliness.
Lęk przed ludźmi, strach przed brakiem, przed opuszczeniem, przed samotnością.
We're going to talk about a lot of these things tonight. How much fear do you still have in your life?
Dużo dziś będziemy o tym mówić. Ile go w sobie nadal masz? Ilekolwiek by go nie było, dzieje się tak dlatego, że tobie, mi czy komukolwiek innemu brakuje zrozumienia Bożej miłości.
However much is there, it's because you or me or anybody else, you're lacking knowledge about the love of God. You may believe God loves you, but you maybe need to believe it more and more and stronger and stronger.
Możesz wiedzieć, że Bóg cię kocha, ale może musisz uwierzyć w to coraz bardziej i coraz mocniej.
Amen. You ought to practice.
Trzeba to praktykować.
Go look in the mirror and say, God loves you.
Podejdź do lustra i powiedz: Bóg cię kocha, Bóg cię kocha, gamoniu, Bóg cię kocha.
God loves you, you stinker, you. God loves you.
Come on, did you ever pinch one of your little kids on the cheek and say, you stinker, you, mama loves you, and they go, well,
Nigdy nie złapaliście jednego ze swoich małych dzieci za policzek i powiedzieliście: ty gagatku, ty mama cię tak kocha.
amen. I have a couple of great-grandchildren.
Mam kilkoro wspaniałych prawnucząt.
Imagine that, great-grandchildren.
Wyobraźcie to sobie, prawnucząt.
And one of them's name is Abriella.
Ojej! Jedna z nich nazywa się Abriella, ależ ona jest urocza.
Man, she is so cute. She's got this springy black curls, and she's only like 9 months old.
Ma małe, czarne loczki. Ma dopiero 9 miesięcy i była u mnie dziś rano.
And so she was over this morning. Well, I mean, how can you do anything with that but just want to love it and hug it and kiss it?
Jak można nie kochać, wyściskać takiego bobasa i go wycałować?
And you just tell them you're constantly, you're so cute.
I w kółko jej powtarzam, ależ jesteś urocza i słodziutka.
I mean, a kid can just turn an adult into a blithering idiot.
Wiecie, jak to jest, dziecko zamienia dorosłego w skończonego głupka.
You're just like,
Gaworzysz, puci, puci.
and Dave was behaving the same way.
Dave robi to samo.
And see, we're God's children.
Jesteśmy Bożymi dziećmi.
Are you awake in the building tonight? We are God's children.
Żyjecie jeszcze? Jesteśmy Bożymi dziećmi.
He loves us unconditionally.
On kocha nas bezwarunkowo.
Fear
Świadomość tego,
is thrown out by knowing that God loves us.
że Bóg nas tak kocha, usuwa wszelki lęk.
It expels every trace of terror.
Są pewne rzeczy w życiu, których możemy łatwo się wystraszyć.
Now, there's things in life that we could easily be afraid of.
Przeczytajmy Ewangelię Marka, rozdział 4, od wersetu 35
In Mark chapter 4, beginning in verse 35 and going all the way through to chapter 5, verse 1, it says, on the same day when evening had come, he said to them, let us go over to the other side.
aż do końca, do rozdziału 5, wersetu 1. Tego samego dnia, wraz z nastaniem wieczoru, polecił im: przeprawmy się na drugą stronę jeziora.
Now, really, when Jesus says, let's go over to the other side, that really ought to be the end of it.
Kiedy Jezus mówi, przeprawmy się na drugą stronę, to to powinien być już koniec.
We ought to just say, well, done deal. I'll end up on the other side.
Powinniśmy powiedzieć, dobrze, sprawa załatwiona, zaraz będę po drugiej stronie.
You know what I mean when I say, let's go over to the other side. When you see a promise in God's word, when you feel that God speaks something to you, when God says to you, I'll restore your life if you trust me, or this will happen if you put your trust in me, then that doesn't mean that we're just going to go, whew, and it's all going to happen.
Wiecie, to przez to rozumiem? Kiedy widzisz Jego obietnicę w Jego słowie, czujesz, że mówi coś do ciebie, kiedy Bóg obiecuje, odnowię twoje życie, jeśli mi zaufasz, albo to się wydarzy, jak mi zaufasz, to nie oznacza, że pstrykniemy palcami i to się wydarzy. Możesz spodziewać się trudnych rzeczy, ponieważ między jednym brzegiem a drugim
You can count on going through some things because from this side to that side, however far that is, and only God knows that, there's always some unexpected storms.
tylko Bóg wie, jak daleko to jest. Zawsze nadejdą nieoczekiwane burze.
And this storm says was of a hurricane proportion.
Ta burza była niczym huragan.
Has anybody got a hurricane proportion storm going on in your life right now?
Czy ktoś z was przechodzi teraz przez burzę niczym huragan? Wiecie, wiara niezupełnie dotyczy czasów, kiedy wszystko układa się dokładnie tak, jak tego chcemy.
Well, faith is not for the times when everything is going exactly the way we want it to. Faith is for the times when nothing makes sense and everything hurts and we're hanging on to God for all we've got.
Wiara jest przeznaczona na czasy, kiedy nic nie ma sensu, wszystko nas boli i chwytamy się Boga ze wszystkich sił.
And believe it or not, and don't stone me when I say this, but hard times are actually good for us.
Uwierzcie lub nie, i nie kamienujcie mnie za to, ale trudne czasy nam służą.
I mean, they really are, because there are things that the enemy does to try to hurt us, but God works them out for our good.
Jest tak dlatego, że wróg próbuje różnych rzeczy, aby nas skrzywdzić, a Bóg obraca je ku dobremu.
And the thing that is so wonderful is he then uses them to make us stronger the next time the enemy comes against us.
Wspaniałe jest to, że On używa tego wszystkiego, by nas wzmocnić, zanim znów przyjdzie wróg. Ewangelia Marka 4:35.
Mark 4:35, on that same day when evening had come, he said to them, let us go over to the other side.
Tego samego dnia, wraz z nastaniem wieczoru, polecił im: przeprawmy się na drugą stronę jeziora.
And leaving the throng, they took him with them just as he was in the boat in which he was sitting, and other boats were with him.
Pozostawili więc tłum i odpłynęli z nim, tak jak siedział w łodzi, a towarzyszyły mu inne łodzie.
And a furious storm of wind, of hurricane proportions arose, and the waves kept beating into the boat so that it was already becoming filled.
Wtedy rozszalała się wielka burza niczym huragan. Zerwał się wiatr. Fale biły w łódź z taką siłą, że woda wypełniała już wnętrze. Burze nie zawsze są zapowiadane w prognozie.
Now, not all storms are in the forecast.
Czasami pogodynka popełnia błąd.
Occasionally the weatherman makes a mistake. But he himself was in the stern of the boat asleep on the leather cushion.
On tymczasem był na rufie łodzi i spał na skórzanym podgłówku.
Doesn't it just aggravate you when you've got a problem and it seems like God's asleep?
Nie irytuje cię to, kiedy masz problem, a Bóg wydaje się spać?
And they woke him up and said, Master, do you not care that we are perishing?
Obudzili go więc i wołają: nauczycielu, nie martwi cię to, że giniemy? Wiecie co?
You know what?
Nawet uczniowie nie byli jeszcze pewni jego miłości.
Even these disciples were not sure of his love.
Nie martwi cię to?
Don't you care?
To, że masz problem, nie jest znakiem tego, że Bóg się o ciebie nie troszczy.
Can I tell you something? You having a problem is not a sign that God doesn't care. Come on, somebody needs to hear that.
Ktoś to musi usłyszeć. To, że masz problem, nie oznacza, że Bóg cię nie kocha.
You having a problem does not mean that God doesn't love you. It does not mean that God doesn't see you.
To nie znaczy, że cię nie widzi, ani o ciebie nie dba.
It does not mean that he does not care about you. He wants to help you in your time of need and trouble.
Chce ci pomóc w czasie potrzeby i kłopotów.
Amen? And he arose and he rebuked the wind and he said to the sea, hush now, be still.
Wtedy on wstał, stłumił wiatr i powiedział do rozszalałej toni: zamilcz, uspokój się.
And the wind ceased, sank to rest as if exhausted by its beating.
I ustał wiatr, spoczął jakby zmęczony swoimi porywami i natychmiast zapanowała wielka cisza, doskonały spokój.
And there was immediately a great calm and a perfect peacefulness. And he said to them, why are you so timid and fearful?
Wówczas zwrócił się do nich: dlaczego brak wam odwagi? Wciąż jeszcze nie macie wiary, pewnego oparcia we mnie?
How is it that you have no faith, no firmly relying trust in me?
A ich ogarnął wielki strach, także zaczęli mówić jeden do drugiego.
And they were filled with great awe and feared exceedingly, and said one to the other, who is this then that even the wind and the sea obey him?
Kim on jest, że są mu posłuszne nawet wiatr i wzburzone fale?
And look at Mark chapter 5, verse 1.
Spójrzmy na rozdział 5 Ewangelii Marka, werset 1.
And they came to the other side.
Tak dotarli na drugi brzeg.
I love it. Jesus said, let us go to the other side.
Jezus powiedział: przeprawmy się na drugą stronę. I tak dotarli na drugi brzeg.
And they came to the other side.
Komu dajesz dostęp do swego życia?
Who are you giving access to your life? Job said, the thing that I feared has come upon me.
Hiob powiedział: bo dopadło mnie to, przed czym drżałem.
We give the enemy access to our life through fear, and we give God access to our life through faith.
Dajemy nieprzyjacielowi dostęp do siebie przez strach, a Bogu poprzez wiarę.
We don't have to be afraid of things.
Nie musimy się niczego bać. Bóg się o nas zatroszczy.
God will take care of us. Whatever's coming up in your future, even the stuff that you don't know about, God will take care of you.
Cokolwiek ma w przyszłości nadejść, nawet rzeczy, o których nie masz pojęcia, Bóg się o ciebie zatroszczy.
Come on. I said, God will take care of you.
Powiedziałam, Bóg się o ciebie zatroszczy.
Get it in your head.
Wbij to sobie do głowy, Bóg się o ciebie zatroszczy.
God will take care of you. I can just sense some people watching TV right now, and you're laying in a hospital bed watching this program.
Czuję, że ktoś ogląda ten program na szpitalnym łóżku, strach cię uchwycił.
And I tell you what, fear has just grabbed a hold of you.
Dusi cię, a ja ci mówię, Bóg się o ciebie zatroszczy.
It's about to choke the breath out of you.
Nie wiem, jak to rozegra.
And I'm here to tell you, God will take care of you.
Nie wiem, jak to zadziała. Nie mówię, że to oznacza wyjście ze szpitala jutro.
I don't know how that plays out. I don't know how that works.
Nie wiem, jak to się potoczy, czy to będzie długi czy krótki pobyt.
I'm not saying that means you get out of the hospital tomorrow. I don't know how that's going to play out, but God will take care of you.
Ale Bóg się o ciebie zatroszczy.
Whether it's a short visit or a long visit, God will take care of you.
Tylko tyle musimy wiedzieć, Bóg się nami zajmie.
Amen? And that's really all we need to know.
Bóg bowiem nie dał nam ducha lęku, lecz mocy, miłości i trzeźwego myślenia.
God's going to take care of us. God has not given us a spirit of fear, but of power and love and a sound mind.
Czy zdajesz sobie sprawę, że lęk wierzy w to, co mówi wróg?
Do you know that fear is actually putting faith in what the enemy says to us? Oh, this is going to be so hard.
Och, to będzie trudne, ale będzie ciężko.
Boy, this is going to be bad. Well, this is just not fair at all.
To nie jest w ogóle sprawiedliwe.
Well, I mean, you worked hard all year, and now this is your reward.
Cały rok tak ciężko pracuję i to ma być moja nagroda?
You know what?
Wiesz co?
God is our reward.
Bóg jest nagrodą. Jest tam ktoś przy telewizorze?
Anybody home out there in TV land? God is our reward.
Bóg jest naszą nagrodą.
Amen? Well,
Dajemy Bogu dostęp do naszego życia przez zaufanie Mu.
we give God access to our life by putting our trust in Him.
Kiedy Mu wierzysz, to otwiera to drzwi, żeby przyszedł i ci pomógł.
When you put your trust in God, then it opens up a door for Him to come in and help you.
Psalm 28:7.
Psalm 28:7. The Lord is my strength and my impenetrable shield.
Pan moją mocą i nieprzeniknioną tarczą.
My heart trusts and relies on and confidently leans on Him, and I am helped.
Zaufałem Mu, polegam na Nim, pewnie opieram się na Nim całym sercem, a On zesłał mi swą pomoc.
Therefore my heart, what?
Serce, słucham, serce wypełnia mi radość, zanucę pieśń na Jego chwałę.
Greatly rejoices. And with my song I will praise Him. Psalm 37:40, and the Lord helps them and delivers them.
Psalm 37:40. Pan ich wspomoże i będzie ich ratunkiem, uratuje przed bezbożnymi i wybawi od nich, ponieważ w Nim szukali schronienia.
He delivers them from the wicked and saves them because they trust and take refuge in Him.
Psalm 86:2.
Psalm 86:2, and I wrote in parentheses, very good.
Napisałam sobie w nawiasie bardzo dobry.
Preserve my life, for I am godly and dedicated, David said.
Strzeż mojej duszy, bo oddałem się Tobie, Dawid powiedział.
Oh, my God, save your servant, for I trust in you, leaning and believing on you, committing all and confidently looking to you without fear or doubt.
Wybaw, mój Boże, swego sługę, który Tobie ufa, opiera się w wierze na Tobie, oddaje się i pewnie patrzy na Ciebie bez strachu i zwątpienia.
You know, I don't know if you've ever noticed about David, but I mean, he had some boldness.
Nie wiem, czy zwróciliście uwagę na to, że Dawid miał śmiałość.
I mean, he goes to God when he's in trouble and says, now, I am godly and I am dedicated.
Podchodził do Boga w potrzebie i mówił: jestem pobożny i oddany, pomóż mi.
Help me.
Mówił o sobie: jestem Twoim pomazańcem i wierzę, że mnie uratujesz.
And he called himself, I am your anointed, and I believe that you will deliver me.
A w Psalmie 26:1 powiedział: postępowałem nienagannie.
And in Psalm 26:1, he said, I have walked in integrity. <laughs> I have watched, you know, sometimes we get this false humility.
Wiecie, czasem mamy taką fałszywą pokorę. O Panie, jestem tylko robakiem, nie zasługuję na Twą pomoc.
It's like, oh, God, I'm just nothing but a worm, and I don't deserve your help. And, you know, Lord, if you'll just help me just one more time, I'll never ask you for anything again.
Wiesz, Panie, jeśli pomożesz mi ten ostatni raz, to już o nic więcej Cię nie poproszę.
Oh, come on. <laughs> We ask God for something every time we breathe.
Prosimy o coś Boga za każdym razem, kiedy oddychamy.
Amen? So, you know, why not say, you know, and not in a haughty spirit, but God, I love you.
Dlaczego by nie powiedzieć, nie w wyniosłym duchu, ale Boże, kocham Cię, służę Ci, oczekuję, że się mną zajmiesz.
I've been serving you, and I'm expecting you to take care of me. Now, you know, that doesn't necessarily mean that I'm going to always get everything the way I want it, but however this turns out, God, it is going to turn out for my good when all is said and done.
Wiem, że nie zawsze wszystko będzie tak, jak ja tego chcę, ale cokolwiek z tego wyjdzie, to Panie, wyjdzie mi to ostatecznie na dobre.